Przedstawiamy Państwu wybrane produkty firmy Marbet Style.
Fotel Lobo znajdzie szerokie zastosowanie w biurze, recepcji, poczekalni czy kawiarni.
Przygotowano dla Państwa szeroką gamę tkanin i skór w wielu kolorach. Lobo dostępny jest w kilku wersjach podstawy, między innymi na nóżkach prostych lub giętych. Regulowane stopki pozwolą zniwelować ewentualne nierówności podłogi.
Foteliki Neon to wysoki komfort użytkowania i świetna stylistyka z dbałością o każdy szczegół.
Nóżki mogą być wykonane z drewna lakierowanego w dwóch dostępnych kolorach, buk i dąb, lub z chromowanej stali.
Szeroka paleta tkanin i kolorów pozwala dobrać materiał do każdego wnętrza.